Cześć, dzisiaj przedstawiamy Wam Nissana X-Trail e-Power e-4orce, spalinowe, ale tak nie do końca, bo trochę spalinowe, trochę elektryczne auto, największy SUV w gamie producenta, jaki oferują w Polsce. Pewnie niejednokrotnie mogliście o tym przeczytać na łamach Chipa, natomiast teraz pokażemy Wam go w materiale wideo. Zacznijmy od powierzchowności. Po pierwszym spojrzeniu widać, że to jest Nissan, tak? Mamy tutaj tą charakterystyczną linię, która okala grill. Mamy te podwójne lampy, dosyć smukłe. Sylwetka sama w sobie jest mięsista. To ma pokazywać, że to jest auto, które jest solidne, które zawiezie Was wszędzie tam, gdzie chcecie pojechać, czyli faktycznie jest w tym trochę prawdy. Jak widzicie, X-Trail nie jest mały, ma 4,65 m długości, 1,72 m wysokości i 2,6 m z rozłożonymi lusterkami, tak więc jest to kawał auta, natomiast bez obawy powiemy Wam o tym, jak to się sprawdza w zatłoczonych metropoliach. Przechodząc na bok, oczywiście to, jakie obręcze dostaniecie, zależy od wersji wyposażenia, na jaką się zdecydujecie. Tutaj akurat jest jedna z najwyższych wersji wyposażenia, więc mamy obręcze 19-calowe, prosty, elegancki design, który dobrze się zgrywa moim zdaniem z tą sylwetką. Do tego mamy kilka całkiem ciekawych elementów, jest troszeczkę chromu tutaj na ramkach, na progu, jest też znacznik e-Power. Wchodząc do tyłu, zdania są nieco podzielone. No mi na przykład osobiście ten tył się podoba, bo on jest prosty, bez żadnych udziwnień. Natomiast koledze z redakcji się nie spodobał, stwierdził, że jest za bardzo kanciasty i nie współgra z przodu. No jest to kwestia gustu, jak widać. No właśnie, ten pan, o tamten. Ale co jest dobre, no to to, że mamy dosyć wysoką tylną szybę, więc we wstecznym lusterku jest dobry widok. No i tutaj nie ma żadnych szaleństw, tak? No jest znacznik modelu i jest znacznik e-Power i e-4orce. Co to jest e-4orce, to sobie zaraz, zaraz powiemy. Natomiast sylwetka moim zdaniem spójna, zgrabna i taka bardzo prosta. Przejdźmy do tego, czym jest układ e-Power. Jest to dosyć charakterystyczna konstrukcja, nietypowa, dlatego że w tym układzie mamy silnik spalinowy, mamy też silnik elektryczny 1 lub 2, to zależy od wersji, zaraz o tym sobie powiemy. I teraz tak, silnik spalinowy, co jest właśnie charakterystyczne dla e-Power, on nie napędza kół w ogóle, nie jest połączony z kołami, nawet gdybyście chcieli, nie moglibyście napędzać X-Traila silnikiem spalinowym. On służy wyłącznie za generator prądu dla silnika elektrycznego. Prąd jest przekazywany przez falownik, to jakby technikalia nie są ważne. Ważne jest to, że zawsze X-Trail będzie ruszał, jechał, hamował, to wszystko dzieje się na prądzie, a silnik spalinowy będzie się uruchamiał tylko wtedy, kiedy cały system dojdzie do wniosku, że w baterii jest za mało prądu po prostu i trzeba tego prądu trochę więcej wyprodukować. Co nam to daje? Tak naprawdę kilka rzeczy. Po pierwsze, to nie jest głośne auto. Podejrzewam, że ci z Was, którzy mają hybrydy, są zaznajomieni z tym, że auto jedzie sobie na prądzie i w pewnym momencie silnik zaczyna wyć w niebogłosy, tak jakby nie wiadomo, co się działo, wrzuca się na jakby nieproporcjonalnie wysokie obroty, tak bardzo próbuje nadrabiać za te braki w prądzie, jeśli chodzi o silnik elektryczny. Tutaj tak nie ma. Nissan zastosował funkcję, która nazywa się Linear Tune i polega to na tym, że silnik spalinowy będzie pracował tylko i wyłącznie w takim zakresie obrotów, jaki jest konieczny do wyprodukowania prądu, którego potrzebujecie do tego, jak w danym momencie jedziecie, gdzie jedziecie, z jaką prędkością jedziecie, jakie są warunki. Tak więc nie ma takiej sytuacji, że to będzie wam wyło.
Fakty, silnik da się usłyszeć, ale trzeba naprawdę X-Traila potężnie przycisnąć. Mi osobiście zdarzało się tak, że w mieście były momenty, gdzie ja w ogóle nie byłam pewna, czy on jest włączony, czy nie jest włączony, więc to dobrze wpływa na kulturę pracy. Kolejna rzecz, to auto, ponieważ pracuje jakby koła napędza tylko prąd, ono dysponuje całkiem pokaźnym momentem obrotowym, dlatego że tak, no silnik spalinowy to jest 1,5 litra, 3 cylindry, natomiast jego moc nie jest ważna, bo tak jak mówię, on jest generatorem prądu. Co jest ważniejsze, to silnik elektryczny. I teraz tak, jeśli macie napęd na jedną oś, macie jeden silnik elektryczny, jeżeli macie napęd na wszystkie koła, tak jak jest tutaj, to są dwa silniki elektryczne. Jeden jest z przodu, ten większy, silniejszy i jest drugi wspomagający z tyłu. I teraz moc systemowa tych silników to 213 koni mechanicznych. Ten silnik, który jest z przodu, ma 330 Nm momentu obrotowego, natomiast ten zamontowany z tyłu 195, więc nie trudno się domyślić, że przy takim momencie obrotowym to ruszanie z miejsca, ta jazda przy niższym zakresie prędkości jest bardzo dynamiczna. Pomimo tego, że X-Trail do przyspieszenia od 0 do 100 km na godzinę potrzebuje 7 sekund, co w sumie samo w sobie nie jest złym wynikiem, biorąc pod uwagę to, że on ponad 1900 kg waży, to przy tym niskim zakresie prędkości, no, jest taką żwawą kobyłą, powiedziałabym, w mieście. Skoro wiemy już, czym jest e-Power, przejdźmy do tego, co to jest e-4orce. E-4orce to jest nic innego jak układ napędu na wszystkie koła Nissana. Tak jak Wam mówiłam wcześniej, jeżeli mamy napęd na wszystkie koła, to na każdej osi jest zamontowany silnik elektryczny. Auto będzie jakby domyślnie, ono jedzie jakby korzysta z przedniej osi, będzie dołączało tą tylną, kiedy będzie to potrzebne. Pomimo tego, że silniki są dwa, to zarówno moc, jak i moment obrotowy jest przekazywany indywidualnie na każde koło i będą jakby, im większa jest przyczepność danego koła w danym momencie, tym więcej mocy, tym więcej tego momentu obrotowego będzie takie koło otrzymywało. Dzięki temu zyskujemy na przyczepności i na zwrotności, auto jest też stabilne. A dzięki temu, że mamy tutaj dwa silniki, jeden z przodu, jeden z tyłu, to ten rozkład masy też jest bardziej korzystny niż w tej wersji z napędem na jedną oś. Przez to X-Trail lepiej zachowuje się w zakrętach, nie buje nim tak bardzo, jest zaskakująco przyjemny, jeżeli chcecie sobie gdzieś tam dynamicznie pojeździć na krętych drogach. Co jeszcze daje nam e-4orce? Daje nam to, że X-Trail świetnie radzi sobie w terenie. Dzięki temu, że ten, tak jak mówię, ten napęd jest przekazywany indywidualnie na każde koło w zależności od potrzeby, to to auto potrafi zrobić zaskakująco dużo. Ja pamiętam, Nissan zabrał nas w Karkonosze i wyznaczył nam trasę offroadową, gdzie no, były takie głębokie bruzdy śniegu, były jakieś podjazdy, zjazdy. Był moment, że auto stało w takim <laughs> dziwnym rozkroku, gdzie tylko dwa koła, tylne, pamiętam, prawe i przednie lewe dotykały ziemi, a dwa były w zwisie. I z każdej takiej sytuacji to auto wychodziło bez problemu, a uwierzcie mi, trasa nie była prosta, dlatego że na wszelki wypadek co kilkadziesiąt metrów były rozstawione auta z wyciągarkami, w razie gdyby ktoś nie dał sobie rady. Ale nie było takiej potrzeby, X-Trail poradził sobie świetnie. I co jest też ciekawe, w tym samym miejscu to były okolice Szklarskiej Poręby, tam non-stop padał śnieg i nikt go za bardzo nie odśnieżał. Pamiętam, ta sama trasa, którą jeździłam X-Trailem, Radził sobie super, nie wpadł w żaden poślizg. Dzień po zakończeniu eventu, kiedy jechałam innym SUV-em z napędem na wszystkie koła, tylko wartym chyba 2 razy więcej pieniędzy, bardzo szybko wpadłam w poślizg na rondzie. Tutaj tego nie było, tak więc no, muszę przyznać, że to jak ten moment obrotowy, ta moc, też moc hamowania jest rozkładana indywidualnie, to jak to wszystko jest zestrojone, to jest naprawdę, zalatuje mi klasą premium. Skoro tak chwalę, chwalę tego e-Powera, ten e-4orce, to powiedzmy sobie o tym, jak się tym jeździ. To zależy od tego, w jakim środowisku się w danym momencie znajdujecie. W trasie to jest jedna z najbardziej stabilnych konstrukcji, jakimi ja miałam okazję się poruszać. A przetestowaliśmy pewnie ponad 100 samochodów do tej pory. I mówię tutaj o warunkach zimowych. Ja pamiętam pierwszy raz testowaliśmy na trasie szybkiego ruchu X-Traila, to był styczeń. Biało jak cholera, padał deszcz ze śniegiem, było ślisko, a my pruliśmy przez autostradę i niezależnie od prędkości, z jaką się poruszaliśmy, to tego samochodu nie ruszało nic. Więc no wiadomo, latem jest jeszcze łatwiej, jest jeszcze lepiej, także jeżeli szukacie stabilnego auta na trasy szybkiego ruchu, to trudno jest znaleźć coś lepszego. Ale to jakby było do przewidzenia z tym napędem i tak dalej. Natomiast w mieście zaskakująco również sprawnie się tym jeździ. X-Trail ma średnicę zawracania między ścianami 11,1 metra bodajże, także biorąc pod uwagę to, że on ma ponad 4,5 metra długości, to jest to bardzo dobry wynik. Dodatkowo, oczywiście to zależy od wersji wyposażenia, na jaką się zdecydujecie, natomiast czy będziecie mieli kamerę cofania, czy system kamer 360, tym da się manewrować bez problemu. Naprawdę, on sprawia wrażenie takiego topornego i odpornego na zakręty, ale jest wręcz odwrotnie. Do tego dochodzi elektryczne wspomaganie układu kierowniczego, więc to manewrowanie, kręcenie jest po prostu śmiesznie proste. Także X-Trail o dziwo odnajduje się zarówno dobrze w trasie, jak i w mieście. I to nie jest przesada. Zapraszam do środka. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy we wnętrzu, to te niewątpliwie atrakcyjne materiały. To oczywiście to, czy to będzie skóra, czy jakiś inny materiał, jest uzależnione od tego, na jaką wersję wyposażenia się zdecydujecie. To jest jedna z najwyższych, więc oczywiście pełen wypas. To, co możemy zauważyć już na pierwszy rzut oka, to to, że po pierwsze jest to zrobione porządnie. Te przeszycia są solidne. To auto też ma już jakiś tam swój przebieg, natomiast nie widać tutaj żadnych otarć i ja wiem, jest to auto prasowe, teoretycznie mogłabym mieć tak prawo powiedzieć po 50 tysiącach kilometrów, ale zdarzały się auta prasowe innych producentów, gdzie były białe skóry i auto, które ma 1000 kilometrów przebiegu, już miało przetarcie na tych białych skórach. Tutaj widać, że jest to zrobione bardzo, bardzo solidnie i producent na to nie szczędził kosztów, no i wygląda bardzo fajnie. Poza tymi skórami, które tutaj mamy, tymi przeszyciami, warto też zauważyć to, że nie poszaleli tutaj z Piano Black. Jasne, jest tego trochę. Bardzo żałuję, że tam, gdzie zastosowali ten nieszczęsny materiał, to są akurat miejsca, których się często dotyka, więc to się palcuje, ale przynajmniej ten tunel środkowy. Tutaj mamy takie plastiki, nawet nie wiem, nie powiem wam, jaka to jest tekstura, natomiast jest to dosyć praktyczne, nie palcuje się tak bardzo. No i kolejna rzecz, Nissan, jak to Nissan, posłuchał głosu swoich klientów, ludzi, którzy te auta kupują i nie poszedł w schowanie wszystkich przycisków w wyświetlaczu centralnym. Ja wiem, jest to kwestia gustu, na przykład mi się to bardzo podoba, że te wszelkie funkcje związane z klimatyzacją, tryby jazdy, zarówno te terenowe, jak i te standardowe, tak, że to wszystko jest tutaj na wierzchu, jest w przyciskach, w pokrętłach. Natomiast jeśli chodzi o funkcje takie jak jakiś tam asystent rozpoznawania znaków drogowych, asystent martwego pola, wszelkie tego typu systemy, tym kierujemy z pozycji kierownicy i to jest zaszyte w ekranie kierowcy. Więc tak na dobrą sprawę w tym menu w ekranie centralnym wiele rzeczy nie ma, dlatego też jest ono bardzo proste i intuicyjne, bo tu po prostu nie ma się w czym zgubić. Nissan chwali się, że w X-Trailu macie ponad 30 cali wyświetlaczy. Już tłumaczę, co producent ma na myśli. Mamy dwa wyświetlacze, te, które widać już na pierwszy rzut oka. Wyświetlacz, tą tablicę wskaźników 12,3 cala, wyświetlacz centralny również 12,3 cala, ale do tego dochodzi jeszcze wyświetlacz head-up, który ma 10,8 cala, więc jak widzicie, faktycznie tutaj około 35 cali wyświetlaczy jest. Co można powiedzieć o tych wyświetlaczach? Tak jak mówiłam, ten wyświetlacz wskaźników to są te główne funkcje służące do jazdy, tam możecie sobie wyświetlić informacje o spalaniu, wyłączyć, tak jak mówię, tak już wcześniej mówiłam, na przykład system rozpoznawania znaków drogowych i tak dalej. Dobra jakość obrazu, nic tutaj jakby, nie ma tu nic, co można by wychwalić pod niebiosa, ani też nic, do czego można by się jakoś szczególnie przyczepić. Po prostu, no wyświetlacz jak wyświetlacz, fajnie, że jest cyfrowy. Wyświetlacz centralny 12,3 cala, czy jest to dużo, czy mało, no to na pewno zależy od waszych indywidualnych preferencji. No. W dzisiejszych czasach na rynku no nie trudno jest spotkać coś ponad dwa razy większego, natomiast ja osobiście, jak dla mnie ten wyświetlacz jest wystarczający, tym bardziej, że tak jak mówię, tutaj nie mamy zaszytych 90% funkcji auta, tutaj właściwie jest tego niewiele, multimedia, nawigacja, tego typu rzeczy, więc dzięki temu, że do wielu funkcji mamy przyciski i pokrętła, to ten wyświetlacz nie musi być taki znowu ogromny. Sam head-up to jest dosyć spory jak na head-up, tak? Ponad 10 cali. Możecie sobie też manipulować tym, co ten head-up będzie Wam wyświetlał. Mogą to być wskazówki nawigacyjne, oczywiście prędkość, ograniczenie prędkości i tym podobne rzeczy. Także head-up jest przydatną funkcją w każdym aucie. Oczywiście tutaj head-up nie jest w standardzie, za to trzeba sobie dopłacić, ale o cenach powiemy później. Ja przed chwilą chwaliłam X-Traila za to, że ma masę przycisków, a nie wszystko jest ukryte w ekranie dotykowym, ale koledzy z redakcji jednogłośnie we trzech stwierdzili, że ja muszę powiedzieć o tym, że okej, są przyciski, natomiast przyciski są jak hi-fi, superstar, nie wiem, no w każdym razie, że podobno wygląda to jak ze starej wieży stereo. Ja nie wiem, panowie, jakby dla mnie to jest praktyczne, a no okej, może nie są to wasze kubki smakowe, ale ja wolę tak, niż gdybym miała się grzebać w ekranie. Pomimo tego, że panowie narzekają, że te przyciski wyglądają na przestarzałe, to nie martwcie się, bo i Android Auto, i Apple CarPlay działają tutaj bezprzewodowo. Jeżeli chcecie podładować smartfona, macie tutaj ładowarkę bezprzewodową, do tego port USB-C, standardowo USB, gniazdo zapalniczki, standardowo też cup holdery. Do tego jest całkiem spory schowek, niestety nie jest chłodzony, ale jest. No i co? No i macie tutaj oczywiście taki standardowy schowek dla pasażera.
Jest nawet schowek na okulary, jeżeli ktoś okularów potrzebuje. No i kolejna rzecz, jeżeli komuś jest to w życiu potrzebne, to jest tutaj cyfrowe lusterko, tak? Można sobie przełączyć widok. Przejdziemy teraz do tyłu, ale zanim to zrobimy, chcę Wam pokazać, jasne, drzwi są duże, jak to w dużym aucie, ale zobaczcie, jak one się otwierają. Pod kątem 90 stopni, proszę Państwa. Także macie dziecko, macie fotelik, macie, nie wiem, jakiś inny ładunek, bez problemu. Przedni fotel jest w tej chwili nie w takiej pozycji, w jakiej ja jeżdżę. On, jak się wysiada, to on się jakby odsuwa się do tyłu, żeby pomóc wysiąść, więc on jest teraz prawie maksymalnie cofnięty. Natomiast zobaczcie, ja przy wzroście ponad 180, ponad 175 cm w dalszym ciągu mogę sobie spokojnie tutaj usiąść. Miejsca na kolana mam dużo, miejsca nad głową, jak sami widzicie. Mało tego, ta tylna kanapa, ona jest regulowana. Jest taka zwykła wajcha i mogę sobie to regulować. Po co? Ano po to, że jeżeli macie z tyłu dorosłego pasażera, który chce się wygodnie rozsiąść, a nie macie zawalonego całego bagażnika, to po prostu możecie sobie odsunąć ten fotel tak, żeby on miał miejsce. Jeżeli macie zawalony ten bagażnik, brakuje wam miejsca, możecie go przysunąć do przodu, żeby po prostu trochę przestrzeni w bagażniku zyskać. I dalej, co ma do swojej dyspozycji pasażer z tyłu? Mamy dwa nawiewy klimatyzacji, więc jeżeli macie z tyłu dwie osoby, to mogą sobie każda sobie może ten nawiew ustawić. Do tego w tej akurat wersji wyposażenia tylna kanapa jest podgrzewana. Te boki, skrajne siedzenia są podgrzewane, do tego służą przyciski, dwa porty USB-C, oczywiście każdy ma swoją jakąś tam lampkę, więc mało tego, że jest mnóstwo przestrzeni, macie klimatyzację, jak jest wam zimno, możecie się ogrzać. Do tego standardowo jest na tym środkowym siedzeniu, jeżeli nikogo na nim nie ma, to możecie sobie otworzyć podłokietnik, na którym są dwa cup holdery, jest uchwyt do smartfona. A poza tym jeszcze jedna fajna rzecz, to to, że tutaj macie wbudowane rolety. One są ręczne, ale w bardzo prosty sposób możecie osłonić się przed słońcem, jeżeli chcecie, wystarczy to zdjąć i o tak. Więc wnętrze nie dość, że jest bardzo ładne, jest też bardzo praktyczne. Jedyne, co mi troszeczkę tutaj zgrzyta, to to, że te schowki w drzwiach są niewielkie. Tutaj zmieści się spokojnie 1,5-litrowa butelka wody, bo one są głębokie i szerokie. Natomiast no, tak jak sami widzicie, tutaj poza jedną butelką raczej nic innego nie wejdzie, więc to ewentualnie może przeszkadzać. Bagażnik, podejrzewam, że spodziewacie się potężnej pojemności, bo i potężne auto. No, zaraz sobie o tym powiemy. Klapa regulowana elektrycznie, możecie to uruchomić przyciskiem, no, otworzyć albo zamknąć przyciskiem, albo pilocikiem. I teraz tak, roleta, która jest standardem, natomiast sama pojemność bagażnika to jest albo 485 litrów, albo 575. I od czego to zależy? Nie od tego, czy złożycie, czy rozłożycie tylną kanapę, a od tego, w jakiej ona jest pozycji. Tak jak Wam pokazywałam, tam ją można regulować, przesuwać do przodu albo do tyłu, więc im bardziej przesuniecie do tyłu, tym większa jest ta pojemność, im bardziej ją odsuniecie, tym jest mniejsza. Sam bagażnik, mamy tutaj podwójną podłogę. W tej pozycji jest on dosyć płaski, natomiast jeżeli jest tutaj dla Was za mało miejsca, możecie go pogłębić, dlatego że jest tutaj taka podwójna półka, która jest składana.
Tu i tu, tak więc możecie zyskać trochę przestrzeni, natomiast na co dzień wydaje mi się jest to zupełnie wystarczające, chyba że gdzieś tam jedziecie w dłuższą trasę, no to faktycznie może być potrzeba. Do tego mamy gniazdko na zapalniczkę, no niestety, ale żadnych dodatkowych haczyków i tym podobnych rzeczy, które przydadzą się Wam podczas wożenia zakupów, nie ujawniono. Więc tutaj są tutaj takie mocowania, podejrzewam, że jakąś siatkę da się zamontować, natomiast w takiej pozycji, w jakiej to tutaj jest, pojedziecie na jakieś zakupy, nie wiem, macie dwie, trzy reklamówki, to lepiej to jednak wrzucić do tyłu, bo tutaj może Wam po prostu po tym bagażniku latać. Napęd e-Power jest, jeśli rozmawiamy o spalaniu, to jest i wada, i zaleta X-Traila. Dlatego, że jakby musicie pamiętać o tym, że każdy napęd elektryczny, a on jest ostatecznie napędzany elektrycznie, mimo że ma silnik spalinowy, no w każdym razie napęd elektryczny każdy jest bardzo czuły na zmiany temperatury. Więc X-Trail będzie Wam palił zimą znacznie więcej niż latem, ale pocieszę Was, to dotyczy przede wszystkim tras szybkiego ruchu. W mieście, czy też na takiej trasie z ograniczeniem do 90 na godzinę, ta różnica będzie znacznie mniejsza. Kiedy mierzyliśmy X-Traila, to był styczeń, tak jak Wam mówiłam, on w mieście spalał w granicach 6,5 litra na 100 km. Jeżeli jechaliśmy ostrożnie, też z użyciem funkcji e-pedal, czyli takiej, to jest taka, uruchamia się to przyciskiem dedykowanym. Polega to na tym, że nie używa się w ogóle pedału gazu, po prostu, przepraszam, pedału hamulca. Po prostu jeżeli chcecie zahamować, zwalniacie pedał gazu i on zwalnia sam. No i to jest ten najbardziej ekonomiczny tryb i wtedy on nam zużył 6,5 litra na 100 km w mieście. Teraz, kiedy mierzyliśmy go latem, bez użycia tej funkcji pedał, tylko normalnie jeżdżąc, tak jakby nie szczególnie zwracając też uwagę na spalanie, on spalał w mieście 5,5 litra na 100 km, więc to jest o litr różnicy w samym mieście. Na trasach takich, tak jak mówię, z ograniczeniem do 90, zimą było to 7,1 litra na 100 km, natomiast teraz latem było to 6,5 litra. Tak więc również ta różnica nie jest jakaś ogromna. Natomiast na ekspresówce, wtedy pamiętam w styczniu ustawiliśmy go na, oczywiście tempomat na 120 na godzinę, trasa była dosyć pusta, więc nie to, że tam inne auto mu przeszkadzały. Jechał płynnie i spalił nam 10 litrów na 100 km, podczas gdy teraz, latem, zużył zaledwie, to było 7 z małym kawałeczkiem, bodajże 7,2 litra na 100 km, więc zobaczcie, jaka to jest ogromna różnica. Na autostradzie zimą spalił nam 11,6 litra, więc sporo, a jak droga była zatłoczona, były jakby w pewnym momencie, jak go testowaliśmy, było naprawdę ogromne mrozy, tam było minus 15 czy 20 stopni, to potrafił dobić do 13, a teraz latem nie przekraczał 8,5.
Tak więc sami widzicie, tak? To jest bardzo uzależnione od pory roku. Latem cholernie ekonomiczny, zimą w trasie i na takich podmiejskich, inaczej, na trasach takich podmiejskich i w mieście w dalszym ciągu bardzo ekonomiczne, na trasach szybkiego ruchu już nie do końca. Cena X-Traila to nieco skomplikowana sprawa, dlatego że mamy tutaj zarówno miękką hybrydę, jak i e-Power, który teraz widzicie na nagraniu. A w samym e-Power możecie mieć napęd na jedną oś albo e-4orce, więc skupimy się po prostu na tym, co widzimy tutaj, czyli X-Trail e-Power, e-4orce wersja pięcioosobowa. Jest również siedmioosobowa, ale rozmawiamy o pięcioosobowej. Mamy tutaj cztery wersje wyposażenia. Jest to Acenta, N-Connecta, N-Trek i Tekna. Tekna to jest to najwyższa wersja wyposażenia. I teraz tak, X-Trail e-Power z napędem na wszystkie koła w wersji pięcioosobowej jest dostępny w trzech wersjach wyposażenia. Jest to albo N-Connecta za 208 200 zł, albo N-Trek za 211 800, albo Tekna, to jest ta najwyższa wersja wyposażenia, za 218 800 zł. Za co możecie dopłacić? Oczywiście jest gama, paleta bodajże 10 kolorów i oczywiście większość z nich jest dostępna za dodatkową opłatą, może chcieć gdzieś tam dokupić sobie wyższe felgi, natomiast tak poza tym Nissan ogólnie ma taką tendencję, że większość, jeżeli jest najwyższa wersja wyposażenia, prawie wszystko, co jest dostępne w danym aucie, to już jest zawarte w tej wersji. Poza jednym pakietem. Jest to pakiet premium, który jest też w tym egzemplarzu dostępny i tutaj macie między innymi to panoramiczne okno dachowe, które widzicie na nagraniach. Mamy funkcję obniżania lusterek pasażera przy cofaniu, czy też właśnie tą skórzaną tapicerkę, którą Wam dzisiaj tak pokazywałam i zachwalałam. Tak jak sami widzicie, no tutaj nawet jeżeli zdecydujecie się na tą najtańszą wersję X-Traila, czyli tą N-Connectę, która kosztuje 208 200 zł, no to tutaj mimo wszystko dostajecie całą masę udogodnień, które u konkurencji, w szczególności u niemieckiej konkurencji, kosztowałyby Was kilkadziesiąt ładnych tysięcy złotych więcej. No i ta różnica między tą najtańszą a najdroższą wersją wyposażenia nie jest też taka znowu wielka, bo to jest to niewiele ponad 10 tysięcy złotych, a wtedy już naprawdę dostajecie full wypas. Jeżeli dobierzecie sobie ten pakiet, o którym mówiłam wcześniej, ten pakiet premium, to tutaj już tak na dobrą sprawę nic się do X-Traila dokupić nie da, więc ta cena ostateczna dla najlepiej wyposażonego X-Traila, tak, czyli te 17 tysięcy za pakiet plus tam 200, powiedzmy sobie 19 tysięcy za samo auto, to przy dzisiejszych warunkach nie jest na pewno coś, co powodowałoby wielkie zdziwienie. Miałam okazję obcować z X-Trailem już kilka razy, kilka egzemplarzy, kilka kolorów, kilka wersji wyposażenia, kilka różnych pór roku i kilka różnych środowisk. I jak do tej pory nie wystąpił on w takiej wersji czy w takim środowisku, które by mnie od niego odstręczało. Ja może nie jestem jakąś ogromną fanką rodzinnych SUV-ów, natomiast wiem, że jest to segment, który Polacy ukochali, no bo faktycznie jako rodzinne auto, taka klasa już zahaczająca o premium, ale które jednocześnie nie będzie was kosztowało 400 tysięcy złotych, to to jest świetny wybór, naprawdę. Nissan ma to do siebie, że Ich auta nie są ostentacyjne, ale mimo wszystko potrafią zrobić wrażenie, są bardzo dobrze wyposażone, no i <laughs> przede wszystkim X-Trail jest cholernie stabilny, ma bardzo dużo przestrzeni dla Was, dla rodziny. Pieniądze, jakie za niego płacicie i wyposażenie, jakie za te pieniądze dostajecie, to również jest moim zdaniem bardzo dobry deal. Także jeżeli szukacie SUV-a rodzinnego, ale nie takiego niewielkiego miejskiego, tylko czegoś, czym faktycznie moglibyście pojechać na wakacje i czym faktycznie moglibyście popróbować wjechać w jakiś trudniejszy teren, to uważam, że to auto naprawdę zasługuje na waszą uwagę. Trochę tych X-Traili jeździ już po ulicach, widać to wyraźnie, więc jestem bardzo ciekawa, co na temat tego auta mają do powiedzenia i jego właściciela, także osoby, które zastanawiają się nad kupnem. Dajcie nam znać, co wam się podoba, czego wam brakuje, czego chcielibyście się jeszcze o tym aucie dowiedzieć. Jesteśmy bardzo ciekawi waszych komentarzy i do następnego razu.